Gdzie jest? Tam kurwa stoi, widziałem. Kurwa, to nie ma różnicy, czy to jest głośnik, czy subowy, to jest jedno i to samo. Prawda, Rafał? Powiedz tak.
Prawda, prawda.
Rafał, chodź. Możemy zrobić wywiad krajoznawczy? Prosimy o wywiad dla...
Wbijamy się do domu.
Jestem reporterem interwencji Hieronim Walczak z tej strony. <laughs> Proszę mnie to wpuścić, bo jest interwencja i chuj.
Chujka.
Podpisujemy umowę, że nic nie dotykamy.
Nie, wy to kurwa nie...
Proszę tu mi nie utrudniać, to chuja pana.
Wbijaj się!
Proszę tam.
Ale...
Proszę, jaki burdel.
Weź go! Weź, o kurwa! Weź go! Weź go! Mafia! Chodź, chodź, chodź tam, chodź.
Zajeba coś do jedzenia, pokaż nam to ciasto smacznego. Odejdź, kurwa.
Przesyłamy teraz, transmisja trwa. Dobrze, czasu zajebałem.
Rafał, zajeb nam. Zajeb nam się. Chujowo.